Wcześniej. Ja teraz jestem w samochodzie w kurniku, nie? Jest od... <laughs> Tak miałem zrobić. Zaraz, bo to co zapomniałem o tym. Na szczęście nie ma nikogo jeszcze. Ktoś sobie pomyśli, że głupoty opowiadam, nie? Że steruję myślami. Ja tutaj z nimi jadę już prawie 10 lat. I oni na mnie tutaj stosują wszystko, maksimum jakie tylko się da. Generalnie... Aha, bo teraz będzie szumiało, jak jest ten, bo jest ustawiony wiatr. Naprawdę tak jest, że ja już zauważyłem, że już nawet nie muszę nic odzywać się. Wystarczy, że pomyślę o nich negatywnie czy coś i od razu szału dostałem, ja od razu to widzę, jakie treści się zaczynają wyświetlać. Mówię, nagrywam tylko po to, żeby udokumentować i opisać, co się dzieje, nie? Co robią. Bo co tu się w ogóle dzieje, nie? Że tu jest już psychoza. Ja teraz też ten materiał będzie krótki. Ja nie jestem w stanie, tutaj nie mam możliwości nagrywać jakichś długich ten, tylko powiem tylko to, co jest ważne, co jest pilne i ten. Że to może brzmi dziwnie, czy może brzmi śmiesznie, ale im lepsza, im bardziej zaawansowana sztuczna inteligencja jest, tym szybciej jakoś bardziej wpływam na ten tłum. Teraz muszę to wziąć tak, bo mnie to rozprasza. Im lepsza, im bardziej zaawansowana sztuczna inteligencja, tym łatwiej, tym delikatniejsze to wszystko jest, tym bardziej stresuje i tym bardziej irytuje już nawet samą w ogóle myślami, samymi wyrazami twarzy i nie da się w tej pracy. No w tej pracy się w ogóle nie da czegoś takiego. To jest bez sensu. Im bardziej jestem zmęczony, to w ogóle nie jest praca. To jest głównie ilość tam grupka policjantów, która siedzi i patrzy się, jak ja się czuję i im bardziej się na przykład denerwuję czy coś, to oni szału dostają. I to jest taka relacja jak właśnie z tą żoną, co on wraca pijany do domu. I oni się patrzą tak jakby na mnie, czy ja ich zdenerwuję. Cały czas. Jak ich rozśmieszam, to się cieszą, wszyscy <laughs> żartują, jak ten, bo ja widzę to po treściach, po ludziach, jak w ogóle ten. Nawet podsyłają ludzi, podchodzą, jakieś tam wszystko wesoło, śmiesznie niby ten. A jak już zaczyna być zmęczony, już jadę 2-3 dni, zaczyna się robić nerwówka i zaczyna się w ogóle problem, nie? I zaczyna się straszenie mnie, że pożałuję, że zobaczę, że coś tam ten.
I teraz właśnie jest taka sytuacja, że i to jest w ogóle, no to jest bez sensu. To jest największa tragedia w ogóle tej mojej pracy, tego jeżdżenia tutaj. To jest cały główny problem. To nawet Mary z Polski wyświetlili na wieżowcu w Nowym Jorku. To Mary z Polski wyświetlili, że gębek, wyraz twarzy, które ona sparodiowała, który ich irytuje tutaj najbardziej w tej pracy u mnie. I to od tego się zaczęło taranowanie tirami, od tej miny, od tego wyrazu twarzy. I to jest tak, się wczuwają w to. Tak w ogóle teraz, dzisiaj to już po prostu. A im bardziej, im dłużej jadę, im bardziej jestem właśnie przemęczony, czy ten, im mniej przerw mam, tym bardziej tak jakby się zaczyna taka nawzajem. Jedna strona widzi, że jestem poddenerwowany, przemęczony, zaczyna podpuszczać, zaczyna denerwować, zaczyna jakieś ten uszczypliwości. Ja zaczynam oddawać i zaczyna się robić taka pętla. I to już dochodzi później do maksa, nie? I to jest tak, nie ma tu żadnego śledztwa tak naprawdę. Żadnej sprawy nie ma, nic, nie, to wszystko to są takie po prostu, tak jakby wziąć na przykład takiego Bąkiewicza i się go tam spytać, co sądzi, nie? I on by to takie zaczął wymyślać różne, nie? To jest takie po prostu upośledzony intelektualnie debilizm, nie? I to w ogóle nie ma żadnego. Jest 99% właśnie to patrzenie się, nawet te zarzuty też wynikają z tego, że jak się przestraszę, czy zestresowany, albo cały ten tłum płynie na mnie, dlatego, że w ten sposób śledztwo, na tym się śledztwo opiera. Śledztwo się opiera na tym, jak ja się będę zachowywał, jak ja będę się patrzył, jak ja będę w ogóle ten. Wszystko, cały ten tłum, cała policja, wszystko, to też podrzucanie mnie tłumowi, nie? Na przykład tak jakieś żarty, straszenia, robienie śledztwa, podjeżdżanie tymi oplami na przykład, czy jakieś ustawianie ludzi. Wszystko opiera się na moich emocjach, śledzeniu, obserwowaniu ich. I to jest no, chyba widocznie taki efekt uboczny tego, że bardzo łatwo jest mi je też wyprowadzić z równowagi. I czasami to już jest w ogóle aż przeginka, to już dochodzi do takiego, no jedzie sobie człowiek, pracuje czy coś, ja coś tu powiem, coś ten, tamci od razu tutaj, zaczyna się nienawiść, awantura, ten. Cały czas jest taka gra psychologiczna między mną a tą inwigilacją tutaj. I non stop widać, że jest, muszę być mega wypoczęty, bardzo wypoczęty muszę być, dobrze się czuć. I wtedy ja jestem tak jakby takim królem, takim dyrygentem emocji wszystkich. I ja wtedy zarządzam, że jest wesoło, że jest dobrze, nie? I oni się wszyscy <laughs> cieszą, nie? I wszystko jest dobrze, że tak zapominają, że może o śledztwie, nie?
I to, no, ja nie mogę cały czas się dobrze czuć, cały czas też ten. Szczególnie na przykład teraz jest jakiś przejazd awaryjny i ten, i kurde, już jest normalnie tragedia, już jest taka psychoza, takie w ogóle już zaczęli treści wyświetlać. I to też nie jest tak, to można wkręcać jakichś starych dziadków tam przełożonych, którzy nie kumają, można sobie wkręcać, nie takich ten. Tutaj wiem, że ja jadę już 10 lat, obserwuję to, jak są treści dostosowywane, jak jest to wszystko, jak się popisywali, że super AI teraz pracuje, oni mogą mi tutaj ten, wyświetlić wszystko, że za pomocą AI śledztwo prowadzą i ta AI na przykład, że oni tam ją tak dostosują, żeby ona mnie straszyła, żebym się przyznał, że co zrobiłem, czy ten, żebym się przyznał tych wszystkich rzeczy i ten, ile skrzywdziłem tam i tak dalej, że i tak ten, to co miało być, że ukryłem w pamięci, że to sztuczna inteligencja wydobędzie to ze mnie i ten, nie? I no jest coś takiego, że to jest oczywiste, że nie jest tak, że ta sztuczna inteligencja sobie sama tutaj te treści, algorytmy, tylko ja jestem <clears throat> osobą wyjątkową, gdzie jest dla mnie indywidualnie dostosowane to śledztwo trwa, poważna sprawa, obława największa w historii policji. Policja jest w trudnej sytuacji, bo jest ośmieszona, jest bardzo, bardzo krytyczna sytuacja, że straszy, wyszło na jaw, że są po prostu idiotami, że są oszustami, głupkami i tak dalej. Oni bardzo nie lubią czegoś takiego i próbują jakoś to odwrócić, naprawić, próbują jakoś to po prostu jakoś się wydostać z tego, żeby odwrócić losy tego śledztwa. Więc to nie jest tak, że to są same algorytmy gdzieś tam w przypadku mojej osoby ustawione są i są one tam same te treści tam wyświetlają się randomowo. Nie, to jest wszystko bitwa na śmierć i życie, żeby coś tam udowodnić, nie? Więc no, takie bajki, że niby ten, że to nie oni, że to samo niby, to można wkręcać, ale takim ludziom typu Macierewicz albo Jarosław Kaczyński, nie? A nie ten, nie tutaj, bo to nie, no nie ma co nawet. Dobra, ja się spróbuję wyluzować teraz. Spróbuję jakoś, żeby nie irytować ich, żeby tych policjantów, tak jak ta żona, co wraca do domu zmęczony, rozumiem, że jest teraz pod koniec dnia, 19:35, oni tam cały czas się patrzą, bo przyszła następna zmiana pewnie, wkurwiony, widzę, że już jest jeden w drugim wkurwiony i jeszcze widzi mnie, jak ja zaczynam, tak, czy coś jeszcze zaczynam myśleć negatywnie, ta sztuczna inteligencja i tam wyświetla chyba, czy coś tam, jakie emocje, co myślał o nich i tak dalej negatywnie, oni zaczęły się mścić, czy ten, nie, okej, spróbuję wyluzować, żeby ich nie podpuszczać, żeby ten, Na razie wyłączam, bo już przekroczyłem limit naprawdę, już znowu zapłacę kolejne 100 zł. Za co ja to płacę? Za co ja płacę to tutaj ten, za firmę? Płacę za to, że oni pastwią się nade mną i że jest w ogóle trwa ta gra psychologiczna między mną a tą inwigilacją i cały czas ten, i ja jeszcze koszty za to non stop ponoszę i jeszcze z banku mi piszą, że dogodny termin wymyślą. Jaki termin? Jaki termin dogodny? Terminy nie mają żadnego znaczenia. Jest po prostu tylko i wyłącznie tutaj to cały czas to śledztwo to i po prostu ta chora relacja jakaś taka psychopatyczna, że ja po prostu cały czas muszę się dobrze czuć, bo ja steruję w ogóle tak jakby tym tłumem, tym emocjami całymi, nie? I tutaj po prostu termin nic tu nie zmieni kredytu. Dobra, ja na razie wyłączam. Muszę wyłączyć, bo po prostu przekroczyłem limit.